Józek, chodź z nami, idziemy na miasto, nie pójdziemy dzisiaj do szkoły, kupimy fajki i zapalimy. Józek nie pali, więc się boi. Nie bój się, stary, nikt się nie dowie, szkoła się nawet nie pokapuje, kupi się jakieś tanie wino, potem się na to gumę pożuje. Józek nie poszedł do szkoły, Józek poszedł na wagary, Józek nie poszedł do szkoły, Józek poszedł na wagary.
No to dobra, co nie, no to jak teraz, co nie, no to jak ten tego teraz, co nie, no to ten tego teraz, co nie, no to jak, no i właśnie jak ja wam mówiłem to w poprzednim odcinku, tak ja właśnie wam to powiem teraz dzisiaj, co nie, tak jak pam drugentacie w poprzednim odcinku ja wam pokazałem, co robią czterej dresiarze, czyli Łysy, Lolek, Biceps i Kazio, co nie, no to dobra teraz, co nie, no to ten tego ja tak jak ja wam mówiłem, tak ja wam to teraz pokażę, co nie. No to dobra teraz, co nie, no to ja wam w tym no tym odcinku ja wam już pokażę, co robi Pysio i Mandarynka, co nie, no i ten tego niech tak to teraz będzie, co nie, no to ja wam już ten tego ja wam pokażę, co robi Pysio i Mandarynka na cmentarzu, co nie, no to teraz ten tego koniec teraz gadania, a czas na pokazywanie, co nie, moi kumple, no to ja już wam to pokazuję, co nie, no to okej, okej, okej.
No to dobra mandarynka, no to jak myślisz, czy my ten tego idziemy my tam do nich, czy nie, no mi to powiedz, co nie mandarynka, no to jak, no to tak, no to okej, dobra, co nie, no to dobra teraz, co nie, no to jak tam mandarynko, chodźmy do tych dresiarzy, co nie, no to jak tam mandarynko, robimy my to teraz, czy nie, no mi to powiedz, co nie mandarynko, no to dobra teraz, co nie, no to co ja tam wiem, co nie, no to co. Ja tam wiem co nie, ale dobra, chodźmy my to zrobić, co nie, no to jak idziemy my ten tego potom no.
Wódeczkę do naszego szefa, czy nie, no mi to powiedz, co nie, no to jak tam idziemy do tych czterech dresiarzy, czy do szefa po wódkę, no mi to powiedz, co nie, no to jak idziemy my ten tego po to, czy nie, no mi to powiedzcie, co nie mandarynka, ale dobra, no to ten tego, no to teraz dobra, co nie, no to dobra teraz, co nie, no to dobra, chodźmy my już tam do nich, czy do niego, no mi to powiedzcie, co nie, no to koniec gadania, no ty jak zdecyduj się teraz mandarynko, co nie mandarynko.
No to dobra ten tego teraz, co nie, no to teraz dobra, co nie, no to dobra Pysio, no to chodźmy my ten tego teraz, co nie, no to chodźmy tam Pysio, może do Edzia po wódkę naszą wódeczkę, co nie, no to jak tam Pysio, no to po wódkę, co nie, no to po wódkę wódeczkę Pysio, co nie, ale dobra teraz, co nie, no to teraz dobra, co nie, no to jak idziemy my ten tedy do naszego domu, oj co ja mówię, to jest dom Edzia. To może ten tego chodźmy no właśnie tam do Edzia po te alkohole dla nas, co nie Pysio, no to chodźmy my tam do niego po alkohole, co nie Pysiu, no to jak, no to tak, no to okej, dobra, co nie Pysio, no to chodźmy my to tam zrobić, co nie Pysio, no to jak idziemy my to tam zrobić, czy nie, no to powiedz dobrze Pysio, bo ja też chcę się napić ten tego no alkoholu, co nie, no to jak, czy my tam ten tego idziemy my go pić, bo ja chcę się bardzo napić, no to dobra, no to teraz do Edzia, co nie, no to chodźmy do Edzia, co nie, no to koniec gadania, no to Edzia Pysio, co nie, no to do Edzia Pysio, co nie, no to okej, okej, okej.
No to dobra teraz, co nie, no i właśnie tak Pysio i Mandarynka poszli zrobić to, co mieli, czyli iść do Edzia po alkohole, co nie, no i właśnie tak to było. Co nie, no to teraz ten tego, no i właśnie tak to było, co nie, no to dobra teraz, co nie, no to ja już ten tego teraz kończę teraz gadanie, a idę wam pokazać, co robi i robią Pysio i Mandarynka u bram Edzia, co nie, no to dobra teraz, co nie, no to ja już wam to ten tego idę ja wam to teraz pokazać, co Nie no to jak no to teraz koniec gadana, a czas na pokazywanie, co nie moi kumple, no to dobra teraz co nie no to kończę ja ten tego teraz gadanie, a idę wam pokazać Edzia, co nie no to koniec teraz gadania, a czas na pokazywanie, co nie no to okej dobra, co nie no to okej moi kumple, no to ja już wam to pokazuję, co nie no to dobra, no to okej, co nie no to okej.
No to dobra ten tego teraz, co nie no to co wy tam chcecie ode mnie Pysio i mandarynka, ja wam ten tego nie dam, ja wam dzisiaj wódki, ani piwka, ani winka. Ej, to dlatego, że nie mogę tego dać wam, bo wy nie odrobiliście teraz normy, co nie, a bez normy nie ma wódeczki, ani innych alkoholi, co nie no to jak to będzie, co nie no to teraz ten tego może ja wam dam, to jeśli odrobicie normę, no to jak tam Pysio i mandarynka odróbcie ten tego teraz normę, a wtedy ja wam dam to, co mam wam dać, co nie no to dobra teraz, a to teraz dobra, co nie no to dobra Pysio i mandarynka, ja już wam dam teraz zadanie, a mianowicie musicie posprzątać te nowe groby, co nowe pogrzeby tam na nich były, co nie no to jak tam Pysio i mandarynka zróbcie to, a wtedy wam dam alkohole, co nie. No to jak idziemy my to zrobić, czy nie no mi to powiedzcie, co nie Pysio i mandarynka, no to jak no to tak, no to okej, dobra, co nie no to okej, okej, okej.
No to dobra, no i właśnie tak się kończy kolejny odcinek z serii Władcy Miśków, co nie, ale ja w tym no tym odcinku pokażę ja wam coś jeszcze, co nie, ale dobra teraz co nie no to w następnym odcinku ja wam ten no pokażę, co się tam dzieje, co nie no to teraz ja już wam to pokazuję w następnym odcinku, co Nie no to ja już wam pokazuję koniec, a w następnym odcinku ja wam pokażę dalszą reakcję Pysia i Mandarynki, co nie no to ja wam to wtedy pokażę, a teraz zakończam ja wam ten tego ten odcinek, co nie no to tyle w temacie, co nie, ale dobra no to co ja tam wam mam powiedzieć dalej to ja nie wiem co. Nie no to jak to będzie no to ja nie wiem co nie, ale ja wam to pokażę w następnym odcinku, co nie co tam robi Pysio i Mandarynka wśród czterech dresiarzy, czyli Lolka, Łysego Bicepsa i Kazia, co nie no to ten tego no to teraz koniec gadania, a idę ja wam tam pokazać resztę, co nie no to tyle w temacie, co nie no to dobra, co nie no to kończę teraz gadanie, no to do następnego odcinka, papa, no to cześć.